Redakcję arhn.eu wspiera Plenti. Wynajem nigdy nie był tak prosty. Szanowni widzowie, doczekaliśmy się. Dziś premiera konsoli Nintendo Switch 2, prawdopodobnie, patrząc po nastrojach, największa premiera konsoli Nintendo w historii Polski. I wiem, że zazwyczaj nie robimy już unboxingów w takim stylu i na pewno nie na naszym głównym kanale, ale pomyślałem, że zrobię dzisiaj wyjątek, że jest to odpowiednie z uwagi na to, że mamy 15 lat i mniej więcej 15 lat temu od bardzo podobnego unboxingu konsoli Nintendo 3DS firmy w zasadzie rozpoczęła się historia kanału arhn.eu, więc pomyślałem, że taki powrót do przeszłości dobrze nam zrobi. Więc rozpakuję dzisiaj dla Was konsolę Nintendo Switch 2, rzucimy sobie na nią szybko okiem, a przy okazji rozpakuję również wszystkie, które udało mi się zdobyć, najbardziej podstawowe akcesoria. Mamy dwa modele kamery, które trafiły do sprzedaży w premierę. To jest mój faworyt zdecydowany. Mamy nowy rodzaj karty microSD, microSD Express, która jest potrzebna. Zauważyłem, że w pudełku dorzucono nawet podstawowe informacje o konsoli w języku polskim. Polska instrukcja do Switcha, czekajcie, o zalecenia dotyczące zdrowia i bezpieczeństwa, więc nie jest w pudełku, jest dorzucana osobno, najwyraźniej przez naszego rodzimego dystrybutora, firmy Conquest, ale jest, to i tak niecodzienne dla Nintendo, które w zasadzie nie pamięta, że Polska istnieje. No i mam też nowy kontroler Pro. I wszystkie te rzeczy będzie można dzisiaj zobaczyć również na naszym kanale Twitch, gdzie cały dzień będę streamował prosto z konsoli Nintendo Switch 2. Będę odpowiadał na wasze pytania. Dobrze, bez przeciągania. Weźmy się za danie główne, miejmy to za sobą. Konsola Nintendo Switch 2 jest już ze mną. To model z kuponem na Mario Kart World. Jest to prawdopodobnie model wybierany przez graczy najczęściej, z uwagi na to, że jest dołączona do niego gra i kosztuje ona w ten sposób dużo mniej, niż gdybyśmy kupowali te wszystkie elementy osobno. Wszystkie duże gry first party od Nintendo mają być sprzedawane również na kartridżach i to takich pełnych kartridżach, nie tych śmiesznych z kodem do pobrania. Natomiast do pudełka dołączona jest wersja cyfrowa i widać, że Nintendo, podobnie jak inne firmy, powoli przesuwa się w kierunku dystrybucji cyfrowej, co mnie jako gracza i kolekcjonera osobiście nie cieszy, ale jednocześnie no, troszkę rozumiem ludzi, którzy szczególnie na platformie mobilnej, takiej jaką może być Nintendo Switch 2, preferują taką opcję, żeby mieć wszystkie gry pod ręką. No nie jest to dla mnie rozwiązanie, niestety. Pudełko dużo mniejsze niż się spodziewałem. Jest naprawdę malutkie, wielkości moich dłoni w zasadzie. Troszkę mniejsze niż, zdecydowanie mniejsze w zasadzie niż pudełka poprzednich generacji Switcha czy innych konsol, jakby nie było stacjonarnych. Otwiera się tradycyjnie tadadada, w tę stronę.
I w środku, moi kochani, znajdziemy dwa Joy-Cony nowej generacji. Joy-Cony 2. Część właściwą, czyli tablet switchowy. Co tu jeszcze mamy w pudełku? Coś tu jeszcze jest. Co tu się chowa? Nie chowaj się przed nami. I tak cię dorwiemy. Mój voucher na Mario Kart World. Spokojnie, gdy zobaczycie ten materiał, będzie już zużyty. Jakiś drugi kod? Nie, to tylko instrukcja, jak wykorzystać ten kod. Ta sama instrukcja, tylko że w innych językach, którą widzieliście wcześniej. Kabel HDMI, zaczepy do Joy-Cona z strapami na ręce, żeby nie rozbić telewizora, co oczywiście jeszcze w czasach Wii zdarzało się dość często. Co my tu jeszcze mamy? Zasilacz. Tym razem w inteligentnej formie. Nie mamy w sumie w ogóle specjalnego zasilacza, po prostu zwykły zasilacz z portem USB, więc widać, że będzie można ładować każdym kompatybilnym zasilaczem. Co my tu mamy? BBB, 5 V, 9 V, 15, 20 V, do 60 W, więc myślę, że zamienniki o odpowiednich parametrach też sprawdzą się tutaj. Fajna zmiana w porównaniu do pierwszego Switcha. No i kabel oczywiście do doku i do ładowania. Z tej strony uchwyt na Joy-Cony. Już widzę uchwyt na nowe Joy-Cony. Można je tu będzie wpinać i będą sobie emulować wtedy standardowy kontroler. I dock. Jak mawiał królik Bugs, what's up dock? Taki o, wygląda podobnie do doku z Nintendo Switch 1, to chyba wszystko, więc zabiorę stąd pudełko. Wygląda bardzo podobnie do doku z Nintendo Switch 1, trochę bardziej zaokrąglony, zdecydowanie większy, grubszy. Z tego co wiem, tutaj mamy też wentylator do chłodzenia, a po otwarciu, podobnie jak w doku do Switcha 1, mamy wyjście zasilaczowe, HDMI, no i port LAN, który dodano później, jeśli mnie pamięć nie myli, w modelu OLEDowym. Też miał port LAN opcjonalny. Nie ma portów USB w środku. Podobnie jak na Switchu 1 mamy dwa porty USB z boku doku. Haha, jak się pięknie zarymowało. Dobrze, zamkniemy to na sekundę. Rzucimy szybko okiem na samego Switcha. Pozwólcie, że wyjmę go z jego foliowego więzienia. Już go zdążyłem ubrudzić. Idealnie. Trzeba odtworzyć kultową scenę z pierwszego unboxingu.
Ok, i to jest nasz Switch 2, moi drodzy, tablecik, do którego wpina się Joy-Cony. Jak zauważyło już wielu internautów, o czym wspominałem również w naszej zapowiedzi Switcha 2, Joy-Cony wpinają się magnetycznie z boku konsoli, ale można je wpinać również... Aha, no tak, zapomniałem, że wychodzą dość ciężko. Można je wpinać również do góry nogami, tyłem naprzód, w każdej dowolnej konfiguracji. Konsola to wykrywa i da nam info, że hej, chyba źle włożyłeś Joy-Cony. Nie wiem, czy chciałeś włożyć je źle, ale włożyłeś. Więc tak wyglądają Joy-Cony włożone prosto w konsolę. A tak wyglądają Joy-Cony wpięte w uchwyt kontrolerowy. Szczerze, nie używałem dużo tego uchwytu na Joy-Cony w jedynce. Wolałem grać z samymi Joy-Conami w dłoni, ewentualnie kontrolerem Pro. Ten no, nada się, tak jako taki kontroler na teraz, ale zawsze preferowałem kontroler Pro. Fajnie, że to jest, ale może być. Lepiej niż jest, niż jakby miało nie być, nie? No tak, no i tu mamy nasz zasilacz, tak, wszystkie akcesoria, tak wygląda podstawowe pudełko switchowe. Recenzję pełną konsoli oraz podstawowych gier i innych tematów związanych ze Switchem zobaczycie na naszym kanale oczywiście w najbliższych tygodniach, więc czekajcie na to. Naszą pełną opinię na temat urządzenia zobaczycie wtedy. Spróbuję je włączyć. Ładny jest ten ekran. No nie jest to OLED. No trochę, trochę żal, bo kurczę, nawet nie trochę żal, no bardzo żal, że nie jest to OLED. Natomiast w rzeczywistości wygląda przyzwoicie. Fajnie, że jest 120 Hz, fajnie, że jest VRR, HDR, no ale serce trochę boli, że mimo wszystko nie zdecydowano się na OLEDa, ani na język polski. Nie ma polskiego języka w menu. Skonfigurujemy region, opcje internetu. Schowam, żebyście mi nie podkradli internetu. Dobrze, udało się połączyć. I moi drodzy, to jest prawdopodobnie tyle, ile zdołacie zobaczyć. Oho, aktualizacja premierowa. Był taki mit przed premierą, że konsola nie odpali się, nie pozwoli odpalić gier bez ściągnięcia premierowej aktualizacji. Nie jest to prawdą. I konsola odpala gry kartridżowe bez konieczności żadnej aktualizacji. Aktualizacja potrzebna jest tylko do pełnej kompatybilności wstecznej. Dobrze, detach the right Joy-Con. Każe nam wyjąć prawego Joy-Cona. Mamy tutorial korzystania z Joy-Conów. Więc mamy wyjąć prawy Joy-Con, wyjąć lewy Joy-Con.
I kontynuować. Podłącz z telewizorem, później nie potrzebujemy tutoriala i ściąga się nasza aktualizacja. No dobrze, w czasie kiedy ściąga się nasza aktualizacja, skorzystamy z okazji, żeby rozpakować kolejny element układanki. Moi drodzy, zobaczymy kamerki. Chciałem zobaczyć kamerki głównie dlatego, że z tego co widziałem na materiałach promocyjnych, te kamery są dużo mniejsze niż mogłyby wskazywać na to wizualizacje. Dlatego zainteresowało mnie to i chciałem wam je pokazać również, żebyśmy wszyscy wiedzieli, z czym mamy tak naprawdę do czynienia. Więc to jest ta oficjalna nintendowska kamera 1080p i faktycznie jest malutka. Jest malutka, jest mniej więcej wielkości samego Switcha. Spodziewałem się, że mimo wszystko po tych wizualizacjach, że ona będzie większym urządzeniem. No to jest taki zwykły webcam internetowy. Oczywiście do celów naszej recenzji sprawdzę również, czy do Switcha da się po prostu podpiąć jakieś inne webcamy, no bo nie wydaje mi się, żeby to był jakiś magiczny webcam, ale zobaczcie sami, on jest niewiele większy od samego Switcha na wysokość. Więc nie jest to duże urządzenie. Trzeba go postawić gdzieś tam koło telewizora. To jest akcesorium opcjonalne głównie do gier imprezowych, czy do grania po sieci, tak żeby można mieć własny webcam i tak dalej. Nie jest to akcesorium obowiązkowe. Nie przejmujcie się informacją, że to jest. Nie trzeba tego kupować, jeżeli jest wam niepotrzebne. Bardziej interesowało ludzi to akcesorium. To jest licencjonowane, ale nie nintendowskie akcesorium, które jest zastępczą kamerką w kształcie piranii. Jest przepiękne, wyprodukowane przez Hori, licencjonowane, ale ma jedną wielką wadę. Z jakiegoś powodu kamerka dołączona do zestawu nie jest 1080p, a jedynie, moi drodzy, 480p. To jest standardowa kamerka VGA i jestem z tym bardzo zaskoczony negatywnie, bo to jest absolutny hit w ogóle to, jak ona wygląda. Tak powinna wyglądać oficjalna, moim zdaniem, kamerka do Switcha 2, ale rozumiem, że chcieli bardziej neutralny design. No dobrze, ale to 480p jest dla mnie porąbane. Bo ta kamerka robi wszystko. Przede wszystkim zobaczcie, że tutaj są wszystkie części. Zobaczcie, że to jest dla mnie najciekawsze, że ona działa po prostu po USB-C bez swojej podstawki I można ją wpiąć bezpośrednio od góry w port akcesoriów, nie? I można jej używać jako kamerki wpiętej bezpośrednio do konsoli. To jest ciekawe. I to jest super, kurde, otwiera się ta paszcza i otwieramy w ten sposób kamerkę. No to jest hit dla mnie absolutny. No i oprócz tego, że można ją tak wpiąć, to ma też ten swój tryb stołowy, że wpina się w tą swoją podstawkę. Pyk, mamy tryb stołowy. Możemy ją sobie ułożyć, jak nam się podoba. No i tu wpinamy standardowo dołączony kabel USB i mamy wtedy z tego standardowy webcam. Tu widzę, że są jeszcze jakieś, nie wiem, czy to się jakoś otwiera dodatkowo. A, otwiera się, tak, bo można ją sobie jeszcze dodatkowo przechylać, czy zapinać na przykład na laptopa takim trzymakiem. No to jest dla mnie, moi drodzy, no absolutny hit. No to powinna być domyślna kamerka, powinna mieć w ogóle taką konstrukcję. Te wszystkie części składane, wyginającą się szyję, opcję zamknięcia kamerki, żeby, wiecie, ten tryb prywatności. No i są też zapinane listki, które można sobie tutaj zapiąć, żeby była pełnia tej iluzji. I są gumowe, więc łatwo je zdjąć, nie połamią się. No świetnie to wygląda. To powinna być oryginalna kamerka. Jest tańsza. Mimo tego, że jest taka ładna i taka wypasiona, to jest tańsza niż ta oficjalna. No ale kosztem tego, że ta jakość jest koszmarna. No i to mnie boli, nie? To mnie boli, bo 480p, no to powiedzmy do takiego voice chatu, no to jeszcze wystarczy, ale no kurczę, mamy 2025 rok i żeby Hori zrobiło 480p w takiej kamerce, trochę mnie kusi, żeby spróbować zrobić jakiegoś moda. Spróbować ją rozebrać, zobaczyć, czy dałoby się tu włożyć jakąś inną kamerkę z większym sensorem i korzystać z niej w to miejsce, bo to by było chyba rozwiązanie idealne. No ale to już pomysł na przyszłość, to na pewno nie jest coś, czym będę się zajmował w najbliższym czasie. Tak wyglądają te akcesoria główne. W tym czasie skończyła się nasza aktualizacja i więcej nie zobaczymy, bo w tym momencie możemy zrobić system transfer i ja muszę to zrobić, żeby móc zaimportować swoje dane z pierwszego Switcha. Jest opcja przetransportowania danych ze Switcha 1 albo w sieci lokalnej, jeżeli mamy obie konsole, albo przed premierą Switcha 2 można sobie włączyć na Switchu opcję transferu. To skopiuje nasze dane ze Switcha 1 na serwery Nintendo i potem, jak już skończymy, możemy wrzucić te dane bezpośrednio na Switcha 2, jeżeli na przykład planowaliśmy naszą konsolę sprzedać. Więc możemy zrobić system transfer. O, prosi nas przy okazji, żebyśmy włożyli naszą kartę, więc to jest najlepszy moment na to, żebym ją odkopał tutaj z tych gruzów. Nie wiem, gdzie ją rzuciłem. Jest nasza karta MicroSD Express. No to jest taki odpowiednik, nie chcę, nie do końca, więc nie chciałbym tak już mówić bezpośrednio, że to jest taka karta pamięci, że niby, że prawie jak SSD, no bo nie jest, ale jest zdecydowanie szybsza niż standardowe karty SD, więc dlatego są one wymagane, te nowe karty MicroSD Express do Switcha 2, no bo współczesne prędkości tego wymagają, tak, żeby te gry działały z odpowiednią prędkością. Niestety zmuszeni jesteśmy, żeby Żeby kupować nowe, droższe karty SD. Stare karty ze Switcha 1 niestety nie będą wspierane. Wspierane są za to gry kartridżowe ze Switcha 1, więc jeżeli macie swoją bibliotekę gier ze Switcha 1, możecie ją wziąć ze sobą na Switcha 2. Normalnie odczyta wasze stare kartridże. Chciałbym pokazać wam grę kartridżową na Switcha 2, ale niestety mój Cyberpunk, który miał być dzisiaj, nie dotarł. Jak się wkłada kartę SD. Więc nie mogę, miałem nadzieję, że będę mógł polizać dla was kartridż i zobaczyć, czy są tak niesmaczne jak kartridże na Switchu 1, no ale niestety mój Cyberpunk nie dotarł, będzie dopiero jutro. Więc ten element musimy sobie, chcąc nie chcąc, odpuścić. Włożyłem kartę SD zgodnie z instrukcją. The system will be updated. Dobra. Więc jeszcze jedna aktualizacja, czy to chyba po prostu się instaluje ta aktualizacja, która się pobrała chwilę wcześniej. Już mi się strasznie zakurzył ekran od tych wszystkich kartonowych wkładek. No dobrze, skoro czekamy tutaj na... O, nie, myślałem, okej. Okej, sign into your Nintendo account. Dobra, więc na tym skończymy naszą przygodę, bo ja tu muszę już zacząć transfer danych, więc zrobię to za moment. Dobranoc. Zostało nam w takim razie tylko sprawdzenie, jak wygląda nowy kontroler Pro do Switcha 2. Jest to ostatnie akcesorium, które mam dla Was przygotowane dzisiaj. Oczywiście w ramach naszej recenzji, która pojawi się na arhn.eu w najbliższych tygodniach, usłyszycie dużo, dużo, dużo więcej. Tak jest, jest Pro Controller, jest kabel do ładowania i jest i on. Pro Controller na pierwszy rzut oka wygląda bardzo podobnie do Pro Controllera z jedynki. W dotyku też nie różni się dużo. Jeżeli oczekiwaliście jakiejś gigantycznej zmiany, no to tu jej nie ma. Bądźmy szczerzy, tu jej nie ma. Jest troszeczkę wygodniejszy, szczególnie w analogach. Ja mówię, jakbym się znał, bo ja już grałem na Switchu 2, miałem okazję już go potestować, więc wiem mniej więcej, czego się spodziewać. Te wciśnięcia są troszkę miękciejsze niż na Switchu 1, gałki analogowe. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że jest po prostu nowy, a mój stary kontroler jest zużyty, ale czuć od nich taką większą giętkość, taką sprężynowość, których nie miał kontroler jedynki. No i oprócz tego jest bardzo podobny do kontrolera Pro 1, oprócz tego, że ma nowy przycisk C. Tu, aha, no i port słuchawkowy do czatu głosowego. I tu warto wspomnieć o tym, aha, no i te jeszcze łopatki, kurczę, jestem tak podekscytowany, że się za bardzo spieszę. Ma jeszcze łopatki, których nie ma jedynka. No i spieszę się, bo chciałem jeszcze napomknąć o tym, że Switch 2 jest kompatybilny ze praktycznie wszystkimi akcesoriami ze Switcha 1, więc jeżeli macie swoje stare kontrolery, stare Joy-Cony, można ich używać na Switchu 2 i będą działać. I Nintendo po prostu dodaje taką gwiazdkę, że no będą działać w tych grach, które nie wymagają jakichś funkcji unikatowych dla Switcha 2, więc jeżeli kontroler ma jakąś unikatową funkcję, a którego nie ma kontroler ze Switcha 1, no to oczywiście nagle go nie wyczarują.
Ale tak ogólnie rzecz biorąc, do podstawowych gier wszystkie kontrolery, stare oficjalne akcesoria będą działać ze Switchem dwójką. Więc tak wygląda kontroler Pro, moi drodzy, tak wygląda nasza konsola, na którą czekaliśmy. Tak wygląda kamerka 1, tak wygląda kamerka 2. Narobiłem tu wielkiego bajzlu. I moi drodzy, w ten sposób doczekaliście się. Open. Ej, tutaj jest jednak zaślepka. Jest takie pokrętło, że można zakryć tę kamerkę. No to zwracam honor Nintendo, chociaż tę jedną cechę macie. Moi drodzy, tak wygląda wstępny rzut oka na konsolę Nintendo Switch 2. Mam nadzieję, że jesteście podekscytowani. Spodziewam się, że kto chciał załapać się na premierę ze Switchem 2, to już to zrobił i sobie kupił. Dzień dobry. A jeżeli nie, to słuchajcie, chciałbym wam powiedzieć, że jest taka aplikacja Plenti, która jest sponsorem zresztą dzisiejszego materiału. Link do niej widzieliście na początku materiału. I mówię wam o tym tylko dlatego, że jeżeli nie jesteście zdecydowani na zakup Switcha 2, a chcielibyście go spróbować, polecam Plenti, które jest usługą wypożyczania sprzętu. Możecie sobie wypożyczyć Switcha 2 na kilka dni bądź tygodni, wypróbować go i uznać, czy jest dla was, zanim zdecydujecie się go kupić, ale na Plenti wypożyczycie również inne konsole, inne sprzęty elektroniczne. Na przykład jeśli organizujecie imprezę, chcielibyście zrobić, nie wiem, konsolowe LAN party i wypożyczyć 4 PlayStation, żeby zrobić większą imprezę, Plenti wam to umożliwi. Więc jeżeli jesteście zainteresowani Plenti, zapraszam was do kliknięcia w link w opisie tego materiału. Na pewno nie pożałujecie. A ja zabieram się za granie na Switchu 2. Zapraszam na naszego streama, który będzie dzisiaj trwał praktycznie cały dzień i w przyszłym tygodniu większość tygodnia również poświęcę na ogrywanie rzeczy na Switchu 2. No i już niedługo na naszym kanale na pewno zobaczycie dalsze materiały. Mam nadzieję, że spodobał wam się taki powrót do przeszłości w rozpakowywańczym stylu arhn.eu jak za starych dobrych czasów. Ja nazywam się Dark Archon niezmiennie od 15 lat, to jest mój gigantyczny nohal i my widzimy się niedługo w kolejnych materiałach. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, pa pa!